Cześć, witajcie w kolejny fotograficzny weekend. Kwiecień mamy jaki mamy. Idealnie. Teraz się gonią, teraz się gonią, jakie mnie tam przed... No i tak to jest. Wracając. Kwiecień mamy jaki mamy. Przysłowie spełnia się, sprawdza się idealnie. W zeszłym tygodniu lato, w tym tygodniu zima. Rano 0, jakieś minus pół stopnia gdzieś pokazywało. Lekki lód na kałużach. A listki, które dziś świeże popuszczane, to widziałem bez już przymarznięty. Mam nadzieję, że u mnie w sadzie kwiatki nie zmarzły. Wrócę, zobaczymy. Ale wracając do fotograficznego wyjścia. Miejsce akcji przedstawia się następująco. Ten fragment łąki znalazłem wczoraj. Pogoda była jaka była, od rana padało, dopiero po południu się zrobiło troszkę czyściej. No to postanowiłem wyskoczyć tutaj w okolice i zobaczyć, czy co ciekawego słychać. Objechałem łąki, pola, to takie znajome, generalnie tu jest tam kanał Górnonotecki, o, tam jest Noteć, no i te łąki tutaj i pola pomiędzy. Zawsze się tutaj kręci sporo saren, bażanty biegają na miedzach, po miedzach, po polach, po łąkach, tokują w tej chwili. No i tak myślałem, że może uda się coś znaleźć. No i tak wczoraj jeżdżąc dotarłem tutaj i patrzę, baloty niezebrane, łąka jest. No to można się tutaj zasadzić, zaczaić. No i usiadłem sobie przy tymże oto balocie. Trochę poczekałem, bażanty krzyczały tu bezpośrednio blisko w trzcinach, ale wyjść nie chciały. No to wyszedł koziołek. O, tenże koziołek, który tutaj teraz będzie.
Zwierzyna płowa, czyli sarny i jelenie o tej porze no nie wyglądają zbyt wyjściowo. Zmiana sukni z zimowej na letnią, ta szara wypada, odpada, pojawia się pod spodem ta ruda letnia. I wyglądają tak, takie obdartusy trochę. No ale spadnie, wyjdzie nowa i będą ładnie na nowo rude. Ten koziołek, którego tutaj sfotografowałem, dodatkowo, nie wiem, tak wydaje mi się, coś mu jeszcze na skórze się pojawiło, bo ten wyglądał wyjątkowo niewyjściowo, jak pozostałe inne po prostu gdzieś tam się ta ruda sierść pojawia pod szarą, tak u tego, jak tam się przyjrzycie, to niestety, ale wygląda, jakby miał jeszcze jakieś choroby, jakieś problemy ze skórą. Podszedł całkiem blisko, bo się kręcił, gdzie, tak jak tutaj mamy ambonkę, w połowie między mną a ambonką się sobie chodził, a ja siedziałem pod balotem i wyraźnie byłem dla niego niewidoczny. Wiatr też był dobry, bo wiatr, tak zresztą tak jak i dzisiaj z tej strony, więc mogłem go obfotografować. No ale to było wczoraj. Natomiast dzisiaj przyjechałem i mówię, usiądę sobie gdzieś tam dalej i zobaczymy, wyjdzie co wyjdzie. Liczyłem, że z tych krzaków tutaj na tam otwartą przestrzeń, na otwartą łąkę wyjdą te tokujące bażanty i będzie można je sfotografować. Wyszedł, oczywiście wyszedł, ale w momencie, kiedy byłem odwrócony i fotografowałem sarny. Wyszedł, przeciekł szybciutko, schował się w trzcinach, coś tam chyba zdążyłem zrobić, tak mi się wydaje. No ale to nie było to, o co mi chodziło. Natomiast pod tamtą ścianą, pod tamtymi trzcinami i na końcu tej łąki Od samego rana, czyli właściwie od ciemnego, jak tutaj się pojawiłem, chodziły sobie i pasły się dwie sarny. W pewnym momencie stwierdziłem, że spróbuję je podejść. I tak między jednym tym balotem, między drugim balotem, a tymi krzakami udało mi się do nich całkiem blisko podejść. One w międzyczasie położyły się. A i zaczęły sobie tam leżały. Kozioł, dwie kuski leżały, przeżuwały, odpoczywały. No i tak zeszło nam tutaj, ja wiem, dobrą godzinę z tymi sarnami. Właśnie jak je fotografowałem, to odwróciłem się i gdzieś tam ten bażant mi przeciekł wtedy. A te sarny się kręciły, kręciły. Jeden kozioł z kozą w końcu sobie poszły, a jedna kuska była ewidentnie zainteresowana mną, który gdzieś tam przy balocie klęczałem i robiłem zdjęcia jej. A ona tu raz z jednej strony i patrzy, i z drugiej strony i patrzy. No i tak się kręciła, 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 coś jej nie pasowało, ale dobrze nie wiedziała co. Wiatr znowuż miałem dobry, więc od niej, więc nie wyczuła. No i najwyraźniej też nie widziała. No, całą akcję z tego podglądania, obglądania, obchodzenia za chwilę zobaczycie.
A jak już sarny się schowały, obszedłem sobie dookoła tą całą łąkę, aby wrócić i tak tutaj, bo gdzieś w tym miejscu dwa koguty się przeganiały jeden drugiego i ten jeden poleciał, drugi został, no się kręcił tutaj po tym czymś. No i troszkę go próbowałem, ale był dosyć daleko i no zobaczę, czy coś tam się udało. Ok. No teraz można do samochodu, kawa i objazd jeszcze po okolicy. Bo pora jest, no już jest 9:00. Więc chwilę mi tu zeszło, ale jeszcze czas jest. Można się przejechać, pewnie jeszcze jakieś żabanty będą gdzieś po drodze. Może się uda jakiegoś podejść. To tymczasem. Cześć. No i to by było na tyle. Objechałem jeszcze dróżki między polami i łąkami tutejszymi. Gdzieś tam jeden rudelek saren spotkałem daleko. W pobliżu tutaj była koza z kozłem. Troszkę zdjęć im jeszcze zrobiłem, a na sam koniec między obie te sarny wpakował się kolorowy ptak, czyli kogut bażanta. I jakieś dokumentacyjne zdjęcie z tego też będzie. Czas się zwijać do domu, trochę się wygrzać, bo zimno. Ale nim do domu, to trzeba coś tutaj zgarnąć, bo komuś się coś zostawiło. Okej, czysto. No to do następnego razu.